Cześć widzowie, cześć youtuberzy. W tym krótkim odcinku chciałem Wam zrobić unboxing i prezentację takich oto gadżetów, które właśnie kupiłem sobie za kaskę. SP Gadgets, uchwyt do telefonu. Nie wiem, czy to widzieliście, gdzieś to wypatrzyłem w jakiejś hurtowni, gdzie normalnie robię zakupy. Zamówiłem i chcę sprawdzić. Generalnie chodziło o to z założenia, aby zlikwidować etui. Tak naprawdę chciałem kupić nowe etui do swojego telefonu. Jest to etui już troszeczkę zniszczone, więc chciałem nowe, ale mówię, skoro można kupić etui, które od razu będę mógł zamontować do motocykla, to czemu by tego nie spróbować? Więc spróbujemy. Tu jak widzicie jest to uchwyt taki, który jest z adapterem kulką do RAM Mounta, bo mam tutaj uchwyty RAM Mounta, używam RAM Mounta, więc zajrzymy zaraz, jak to wygląda. I po prostu zapraszam Was na odcinek unboxing. No to kochani, mój zestaw będzie się składał z tego właśnie, z takiego zestawu. Tu jest phone case do mojego telefonu Samsung S10 akurat. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. I uchwyt adapter, żeby to można było przypiąć i do GoPro, do uchwytu RAM Mounta, który mam już wcześniej założony. Więc zrobimy najpierw unboxing, a później zobaczymy, jak to wygląda w realu kontra X-Grip z RAM Mounta, który uważam jak do tej pory jest najlepszym uchwytem do telefonu, jaki widziałem. Natomiast tutaj chciałbym troszeczkę zmienić sposób mocowania tego telefonu i przy okazji skorzystać właśnie z nowego etui, ale przede wszystkim zależy mi na tym, aby telefon można było bardzo szybko zdjąć i wykorzystać aparat, nagrywkę zrobić czy coś takiego. Na tym najbardziej mi zależy, żeby to było bardzo proste do zrobienia i abyśmy mogli to zrobić bardzo szybko i sprawnie. Właśnie otworzyłem pudełko SP Gadgets z tym phone case'em do mojego telefonu. Tutaj znalazłem ulotkę na różne inne kompatybilne inne rzeczy. Jest uloteczka, proszę bardzo. A jest też instrukcja montażu i opis tego mojego etui do telefonu. Tutaj jest dużo więcej różnych mocowań, które możecie wykorzystać. Wydaje mi się, że jest ich dużo i są fajne, natomiast te mocowania wcale nie są niedrogie. One dosyć słono kosztują, więc póki co ja na przykład wybrałem najprostsze rozwiązanie, żeby móc wykorzystać to, co już mam. A zobaczymy, co będzie dalej. Być może sobie dokupię jeszcze mocowanie takie bezpośrednie, bez RAM Mounta, tylko bezpośrednio gdzieś na motocykl. Do tego etui widzę, tutaj jest też pokazany Weaver Case, takie Weaver Cover, czyli taką pokrywkę górną, którą możecie też dokupić sobie do tego, które jest tutaj w zestawie, więc zaglądamy dalej.
Co tutaj jest? Jeszcze jedna ulotka, phone case, jak się tego używa do telefonu. I mamy jeszcze jedną rzecz w tym komplecie. Tu jest samo etui, jest tak spakowane. O, zobaczcie, jest taka atrapa telefonu. Tutaj cyk. Jest to plastikowe i jest dosyć śliskie, co może być bardzo pomocne dla mnie. Wygląda jakieś takie trochę duże. Boję się, czy ten mój telefon to na pewno jest do tego telefonu. Mniejsza z tym. W każdym razie jeszcze jest takie coś, o, takie mocowanko, które jest tutaj pokazane, że też się jego używa. Ale nie wiem, co to jest. Insert stand tool. Choose. Jakiś stojaczek to jest po prostu do telefonu. No i co? Wyciągamy te etui, takie opakowanie. I teraz tutaj mam narysowaną jeszcze dodatkową instrukcję. Zobaczcie, jak używać tego połączenia. I już mamy, że najpierw się przykłada, później się przekręca i telefon jest zapięty. Przede wszystkim muszę tu włożyć telefon. Zobaczymy, czy pasuje. Mój telefon to Samsung S10. O, to etui. Pierwsze wrażenie, słuchajcie. Plecki są sztywne, plastikowe. To połączenie tutaj czuję też jest takie twarde, plastikowe, natomiast to etui wcale nie jest takie grube, nie? Na czym też może wielu osobom zależeć, bo mi na tym już zależy, bo to ma być etui, które będę używał non-stop z tym telefonem. Nie będę go wyciągał z tego etui. Ono ma być w tym mój telefon ma w tym etui być cały czas, więc będę z niego rozmawiał i go używał w pracy i w ogóle zawsze cały czas, nie? Więc zobaczymy, czy pasuje tutaj telefon. O, a zaraz Wam pokażę coś dalej, co przyszło mi już właśnie w tej chwili do głowy. Tutaj mam jeszcze oryginalne etui Samsunga. Takie właśnie silikonowe, które strasznie mnie denerwuje, bo ono jest strasznie tępe i ciężko jest telefon włożyć do kieszeni. Jest to bardzo uciążliwe. Nieraz ten telefon przez to właśnie mi wypadł. Już musiałem wymieniać ekran, więc jest to kupa hajsu, kłopotu przez to. Ale jeszcze Wam pokażę właśnie, jak wygląda oryginalne etui. To jest oryginalne etui, to jest to w mojej prawej dłoni, w tej to mamy oryginalne etui, to jest SP Gadgets, te, które będę używać do mocowania też w motocyklu. Tak to wygląda, popatrzcie sobie. O, to jest oryginał. Grubość, bardzo niewielka różnica. Oczywiście telefon będzie trochę większy razem z tym etui niż z tym oryginalnym, ale uwierzcie mi, że naprawdę bardzo, bardzo nieznacznie. Tutaj w tym etui teraz, które kupiłem SP Gadgets, tutaj jest taka wyściółka, bardzo delikatna do tego. Czy coś mi się tutaj już nie podoba? Nie, no na razie jest ok. Po prostu trzeba to sprawdzić, nie? Zobaczymy. Wkładam tu telefon.
Czy jest instrukcja, jak to zrobić? Nie ma. Więc wcisnę go po prostu tutaj. O, i mój telefon jest już w etui. Tak to wygląda. Zobaczcie. Tu mam z boku guziczki, dojście i do włączników. Działają, są w odpowiednich miejscach. Głośność, głośniej, ciszej i inne guziczki, chociaż są dużo, dużo trudniej wyczuwalne w tym etui. Bardzo dużo trudniej jest je teraz wyczuć, ale to, co mi się podoba, to obiektywy są schowane teraz głębiej, więc trudniej będzie je uszkodzić, trudniej będzie je zarysować. Pasuje. Tutaj mam jeszcze wyjścia, też są zrobione pod mikrofon i pod ładowarkę i do głośnika, czy tam mikrofonu. Także to mamy włożone w etui. Teraz wypróbujemy może ten stojaczek, który oni tutaj dają w komplecie. Było tutaj narysowane, jak to zrobić i jak to zamontować, nie przyjrzałem się. Jest to pierwszy mój kontakt z tym produktem. Ogólnie powiem Wam, że ogólnie jest to dobre. Moje pierwsze wrażenia są takie, że jest to fajny, porządny plastik. Zobaczymy, czy będzie się to trzymać. Nie będę testował oczywiście rzucania, bo nie stać mnie znowu na <laughs> wymianę ekranu, a kosztowało to niemało. Kurde, zaraz jak kupiłem, to nie trafiłem w kieszeń przez tą stare etui, które mam oryginalne Samsunga, miało jego chronić, a tymczasem zaraz rozwaliłem. No i spróbujemy może zapiąć ten haczyk, ten stojaczek. Widzę, że tutaj się go wkłada jakoś. O, wkłada i przekręca. Aha. Wkłada i przekręca, ale można to... Aha, czyli to jest tylko... To słuchajcie, to jest tylko takie coś, że kręci się tym dookoła, tak naprawdę, nie? Ale ono może być włożone, wkładam i nie zatrzaskuje się. Więc tak, i pasuje tylko w jednej pozycji. No więc to jest taki o stojaczek, żebyście mogli sobie ustawić telefon, po prostu postawić i żebyście widzieli, gdzie, no, widzieli dobrze. Także to jest to. A sam telefon mocuje się do innych uchwytów przy pomocy przejściówek jakichś takich. Ten uchwyt jest też taki specjalny. Ram Mount Adapter. Takie coś mam tutaj, Ballhead Mount, tak to się nazywa, SP Gadgets. I to ma pasować do mojego poprzedniego uchwytu, który tam mam przykręcony, czyli do RAM Mounta. Już zajrzymy, co jest w środku. Proszę bardzo. Mamy tutaj dwa elementy wewnątrz. Jest jakaś taka suwnica. No, zobaczcie. Nie wiem, co to jest tak naprawdę. No i takie coś. <laughs> I kulka z tym. Kulka Kulka plastikowa z takim uchwytem. Uchwyt wygląda taki, jakby miał pasować do GoPro. I aż z ciekawości sprawdzę, czy będę mógł tu zamontować też GoPro. Tu mam różne uchwyty do GoPro, więc sprawdzimy od razu. Jestem bardzo ciekaw, czy to będzie pasować na oryginalną wsówkę GoPro. No tutaj mam oryginalną wsówkę GoPro. Proszę bardzo. Można do tego uchwytu założyć też GoPro. Super, bardzo fajna sprawa, bo dzięki temu mamy duże możliwości, jeśli chodzi o mocowanie też jeszcze dodatkowo kamery. Na tym samym jednym mocowaniu. O, dobra, wylazło. To teraz wydaje mi się, że to jest chyba taki adapter, ta wsówka to jest adapter do tego, żeby zamontować tutaj właśnie telefon poprzez tę przejściówkę. Na nasze nieszczęście nie ma tu żadnej instrukcji obsługi. <laughs> Jak to zrobić i jak to zamontować, jak to wsunąć. Po prostu jest tu napisane standardowa stopka GoPro, micro rail adapter, a to jest adapter właśnie do tego, żeby chyba podłączyć telefon, więc zróbmy to po prostu. Spróbuję to tutaj wsunąć. To jest też jakiś taki dosyć, no, sztywny, dosyć twardy plastik. Nie wiem, jak to się wsuwa. Którą stroną? Chyba nie tą. Trudno powiedzieć. Może się okazać... O, jest, dobra. Dobrze to zatrzasnę. No, trzyma się dobrze, ale to wyciągnąć stąd to nie wiem, jak to teraz wyciągnąć. <laughs> Normalnie. Dobra. Weszło bardzo mocno. Tak wygląda teraz to mocowanie. Zobaczcie. To jest ten SP Gadgets. No i do tego przymocowuje się w jakiś sposób telefon. Tam jest narysowane, że mam to włożyć i przekręcić. I działa. No. A odpiąć? Fajne to jest. No. Kurde. Wygląda na bardzo porządne mocowanie. Kurde, po prostu może być fajnie. Może być fajnie i zaraz Wam pokażę jeszcze. A, i niezależnie w którą stronę sobie to... Niezależnie w którą stronę to przekręcimy. Chociaż dalej czuję, że to jest plastik, nie? Więc z czasem być może się to rozrusza. Na tę chwilę jest to bardzo sztywne mocowanie i pasuje tutaj naprawdę fajnie. I teraz odłożę te rzeczy i tyle będzie, jeśli chodzi o unboxing, a za chwilę Wam powiem Wam, Dlaczego tak naprawdę chciałem takie mocowanie? I o co chodzi? Bo przecież mam dobre mocowanie Ram Mount. A teraz, moi drodzy, pokażę Wam, o co chodzi z tym uchwytem. Dlaczego też może być bardzo, bardzo fajny. Już Wam pokazuję. Tutaj mam standardowo ten uchwyt, który używałem, Ram Mount X-Grip, i uważam dalej, że to jest najlepszy uchwyt, jaki jest do telefonu. Lepszego nie udało mi się znaleźć. Zobaczymy, jak będzie się ten sprawował teraz. Ale już Wam pokazuję. Teraz mam tutaj w tym SP Gadżecie. Chciałbym założyć tu telefon. W jednej ręce mam telefon, w drugiej ręce mam kamerę. I co? No i nie da się tego <laughs> zrobić po prostu. Jedną ręką nie mogę tego zrobić. Jest to problematyczne. Już Wam pokazuję. Teraz włożę tam telefon i zobaczymy. Zobaczcie, właśnie przy użyciu dwóch rąk ten telefon tutaj włożyłem i co? I wypada mi też tutaj gdzieś na guziczki. Normalnie na styk. Nie mogę też tutaj dosięgnąć do tego guziczka, przeszkadza mi tu gumeczka. Także powiem Wam szczerze, że mocowanie jest super, te Ram Mounta, ale ma swoje wady też, nie? Oczywiście można byłoby użyć mocowania dużej łapki, bo ta łapka X-Gripa jest duża i mała. Ja tutaj mam na 7-calowy telefon, bo miałem kiedyś mniejszy telefon, no ten jest trochę większy, więc tak naprawdę powinienem tą łapkę wymienić, wtedy ona by łapała bardziej tu na brzegach, więc na pewno guziczków by nie wciskała. Ale mam taką i jest to kłopotliwe. A teraz zobaczmy, zamontuję tutaj świeżo kupiony SP Gadgeta mocowanie. Zobaczymy, co będzie. Zamiast X-Gripa zamontowałem tutaj ten SP Gadgets, tą przejścióweczkę do mocowania telefonu. I tutaj mam telefon w etui i spróbujemy go tutaj założyć jedną ręką. Zobaczcie. Mam zamontowane to wszystko. Już. Nie mam problemu z guziczkami. Guziczek jest tutaj z boku, jeden. Tutaj mam głośność. One są słabo wyczuwalne, to jest prawda. Myślę, że w rękawiczkach będzie kłopot troszeczkę z wyczuciem tych guzików, ale nie ma to znaczenia, bo tak naprawdę używam tylko tego jednego guzika i wiem, co on znaczy i jak chcę go używać, nie? Cyk i już. To mi się podoba. O to mi chodziło. I teraz jak będziemy jeździć i to, co ja bardzo często robię na tych naszych wyprawach, to nagrywam bardzo dużo telefonem. I teraz nie zsiadając z motocykla, nie ściągając rękawiczek, bardzo wygodnie i komfortowo ściągam telefon, włączam nagrywanie, pach i nagrywam dla Was piękny widoczek. Robię zdjęcie, selfiaczka, wszystko mam tu odkryte, rewelacja. I co robię? Wpinam i lecę dalej. I to mi się podoba. To jest najfajniejsze to, o co mi chodziło właśnie z uchwytem do telefonu. Nie podoba mi się troszeczkę ten plastik, bo powiem Wam, wydaje mi się, że od tych drgań tam piach będzie trochę wpadał kurz i może się wyrabiać, ale nie wiem. Tego nie wiem, to dopiero jest pierwszy kontakt z tym produktem, zobaczymy, co wyjdzie dalej. Więc tak to, kochani, wygląda. Uchwyt i etui do telefonu SP Gadgets. Na razie powiem Wam, że bardzo pozytywnie wyglądają te produkty. Zobaczymy później, jak sprawdzą się w użytkowaniu. I to będzie tyle. Piąteczka, trzymajcie się. Pamiętajcie dać lajka, pamiętajcie, żeby zajrzeć na Instagrama, na Facebooka i dać subskrypcję, jeśli Wam się podoba ten materiał. A jak się nie podoba, to też napiszcie, co się nie podoba, to chętnie, chętnie to poprawię. Piąteczka, trzymajcie się, cześć.